Cześć wszystkim, ja nazywam się Roksana Rydzyk, a to jest program Co mówią na mieście. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Kliknij też dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami na Włoszczowa Online. Pamiętaj też o łapce w górę. Pokaż znajomym, udostępnij. Pisz w komentarzu, co sądzisz o naszym programie. W tym odcinku będę pytać ludzi, co sądzą o pielgrzymkach i czy kiedykolwiek byli na jakiejś pielgrzymce. Masz pomysł na pytanie? Napisz je pod filmem i bądź współautorem odcinka. A teraz idę zadawać pytania i przekonamy się wspólnie, co mówią na mieście. Czołóweczka! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pani sądzi o pielgrzymkach?
Ojejku, no co ja mogę sądzić? Cieszę się, że ludzie są tacy wierzący, nie? I że mają tyle siły, żeby iść.
A była kiedyś pani na pielgrzymce?
Byłam, raz byłam, ale to jak byłam taką małolatą.
A chciałaby pani jeszcze iść na jakąś pielgrzymkę?
Nie, pewnie, żebym chciała.
Dzień dobry. Co państwo sądzą o pielgrzymkach?
O pielgrzymkach czy o pielgrzymach?
O pielgrzymkach.
O pielgrzymkach, no to zależy od osób, które w nich uczestniczą. Jeżeli ktoś chce modlić się za, za coś, za, w jakimś celu, no to idzie na pielgrzymkę.
Cześć! Co sądzicie o pielgrzymkach?
No, szanuję ludzi, ale mm, totalnie nie dla mnie.
Ja tak średnio bym powiedział. Mm, ja tam szanuję. Szanuję ludzi takich.
Szanuję, ale nie, nie poszedłbym.
A byliście kiedyś na pielgrzymce?
Nie, ja nie byłem, ja nie byłem. Ani razu. Mi się nie chciało z buta iść czterdzieści kilometrów. A czemu? <laughs> A, a tobie się chciało? Co? A tobie się chciało? A ja bym mógł iść. <laughs> No to proszę idź. <laughs> Ale teraz nie ma. No, szkoda. No, szkoda.
No to za rok można iść.
No można. Jak najbardziej.
Dzień dobry. Co pan sądzi o pielgrzymkach?
Super. Za rok pewnie będę uczestniczył.
A uczestniczył pan już w takiej pielgrzymce?
Uczestniczyłem.
Ile razy?
Dwa razy.
Dzień dobry. Dzień dobry. Co pani sądzi o pielgrzymkach?
Nie mam tak specjalnie zdania na temat pielgrzymek dzisiaj, bo Bo jest chyba coraz mniej, ale uważam, że dla młodzieży jest to bardzo dobra i modlitwa, i, i, i zabawa w pewnym sensie, więc na pewno będzie to z korzyścią dla młodych. Tak, tak mi się wydaje. A szczególnie dla młodzieży takiej ze szkół średnich.
A czy była kiedyś pani na pielgrzymce?
Byłam <laughs> dawno, dawno temu. Jeden raz byłam na pielgrzymce.
A czy planuje pani jeszcze iść na jakąś pielgrzymkę?
No w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć, ale może. No ostatnio widziałam, jechałam do, do, do tego, do Lublina i lubelską pielgrzymkę widziałam ostatnim razem.
Dzień dobry. Co państwo sądzą o pielgrzymkach?
Właściwie dzisiaj rozmawialiśmy na ten temat, ale za bardzo nie uczestniczymy e, w, w takich przedsięwzięciach.
W pieszych wędrówkach jak najbardziej, e, często nawet, ale w takich pielgrzymkach to nie, nie za bardzo. Bo też e, tacy nastawieni jesteśmy, że rozumiemy przekaz cały, no ale z drugiej strony też e, przeszkadza się trochę w komunikacji. To jednak e, samochody też mają problem z tym. A jak my e, idziemy na jakieś piesze wędrówki, no to jednak staramy się też, żeby nie było to dla nikogo innego problemem. Więc ma to swoje plusy i minusy jednocześnie też.
Dzień dobry. Co państwo sądzą o pielgrzymkach?
Wkurzają. Wkurzają, bo jest głośno i, i jest kolejka do Tesco.
E, Ja sądzę, że to bardzo dobre zjawisko. E, Pomódlmy się za Polskę i za Kanadę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pani sądzi o pielgrzymkach?
No, Pielgrzymki jak zawsze przychodziły i, i niech przychodzą.
A czy była kiedyś pani na pielgrzymce?
Nie, ja nie byłam na pielgrzymce.
A chciałaby pani iść?
No teraz to już nie, bo już nie te lata, już nogi bolą. Teraz to już nie, nie, nie poszłam wcześniej, jak byłam młoda, to teraz już nie.
Cześć.
Dzień dobry.
Co sądzicie o pielgrzymkach?
No są dobre. Uważam, że ludzie chodzą i są dobre, mają swoje intencje. No
E, e, jakoś nie patrzyłem na to. Po prostu niech sobie, to jest ich wybór w zasadzie, niech sobie idą, niech się modlą. Jak chcą, to mogą, przecież nikt im chyba nie zabrania przecież.
No tak, a wy byliście kiedyś na pielgrzymce?
Nie.
mm, jeszcze nie, ale może kiedyś pójdę.
Ja raczej nie.
Dzień dobry. Co pan sądzi o pielgrzymkach?
Dla mnie jest to po prostu no, okaz ludzkiej wiary. Wiara, nadzieja, miłość to po prostu ludzie idą, bo w coś wierzą. Mają jakieś intencje, każdy ma swoją historię i ktoś po prostu ma jakiś cel i dlatego idzie. I dla mnie jest to no, w sumie fajna sprawa. Można się dużo nauczyć, co niektórzy nawrócić.
Dzień dobry. Co pan sądzi o pielgrzymkach?
No bardzo dobrze, że są pielgrzymki, że ludzie się modlą, że idą z jakąś nadzieją, z wiarą, no, z, potrze- z potrzeby ducha.
A był pan kiedyś na takiej pielgrzymce?
Jako na pieszej nie byłem, ale prawie co roku, co roku jeżdżę pociągiem, bo ja akurat pracowałem na kolei i mamy właśnie takie ogólnopolskie pielgrzymki na Jasną Górę, także teraz w okresie pandemii akurat właśnie przez ostatnie te dwa lata wszystkie te kursy są zawieszone, także ale staram się zawsze kilka razy, znaczy się raz w roku, znaczy się z grupą taką kolejową, wagonami, specjalne wagony, które, które jeżdżą do Częstochowy, także modlimy się dwa razy z soboty na niedzielę. No i każdy ma swoje jakieś intencje osobiste, jedzie i tego, i modli się.
Teraz już wiemy, co mówią na mieście, co sądzą o pielgrzymkach i czy kiedykolwiek byli na pielgrzymce. Napisz pod filmem, jak bardzo podobał Ci się ten odcinek. Napisz, co było najfajniejsze. Chcesz być autorem kolejnego pytania, to napisz je w komentarzu. Być może to właśnie Twoje pytanie będzie tytułem jednego z kolejnych odcinków. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Kliknij też dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami na Włoszczowa Online. Pokaż znajomym, udostępnij. Na dzisiaj to już tyle. Cześć!